Witaj, kochana ziemio kielecka. Witajcie, świętokrzyscy patrioci. Smutna to data dzisiaj, w której się spotykamy, ale jakże cudownie widzieć was tu aż tyle. To naprawdę serce buduje. Kielce w ogóle chyba w tym roku jako pierwsze przypominają o Wołyniu. Przed nami cały tydzień tych rocznic wołyńskich, wielkich uroczystości, ale tak jak mówię, dobrze was widzieć w tak licznym składzie tutaj, w tej dzielnej ziemi kieleckiej. I to jednocześnie jest odpowiedzią na pytanie, dlaczego wspomniany tu wcześniej pomnik autorstwa świętej pamięci Jana Pityńskiego miał stanąć tu właśnie, w Kielcach, dlatego że ta ziemia wielokrotnie odznaczyła się bojem o Polskę i ta ziemia świętokrzyska chyba najdłużej była ze wszystkich polskich ziem w granicach naszego kraju. No ale ostatecznie pomnik stanie gdzie indziej. I oto czytam w pewnym szmatławcu, że nikt tego pomnika w Kielcach nie chciał. Tak było napisane w artykule, tak było w tytule. Nikt nie chciał. No to korzystając z okazji, proszę państwa, nie chcieliście tego pomnika tutaj? To zapytam więcej. Czy właśnie, czy ktoś w ogóle pytał was o zdanie?
Nikt.
Wspomniałem o tym szmatławcu, który najdelikatniej mówiąc jest redagowany przez ludzi pozbawionych polskiej identyfikacji narodowej, a do ostatniej to sobie możecie w sercach powiedzieć, kto tam pisze. I oni będą decydowali, gdzie my Polacy będziemy czcić swoich bohaterów, gdzie będziemy rocznicę upamiętniać, gdzie w ogóle nasza Polska ma leżeć. No i można zadać pytanie, dlaczego akurat w Kielcach taki pomnik? Przecież tutaj co Kielce mają wspólnego z Kresami? Jeśli Kresowian przesiedlano, to głównie gdzieś tam na Dolny Śląsk, na Mazury, Kielce.
Mamy góry
Ale, proszę państwa, Kresowianie są wśród nas.
w centrum miasta.
Duchy kresowe są wśród nas. Potomkowie Kresów to są miliony Polaków. I żeby nie być gołosłownym, wykorzystam własny przykład. Mój tata, Eugeniusz Korczarowski, urodzony na Kresach, urodzony w polskim Lwowie w 1937 roku. Jego rodzina stwierdziła, że wojnę będzie bezpieczniej przeczekać na prowincji, bo i tam o jedzenie łatwiej i może ciut bezpieczniej właśnie. O jakże się pomylili. Dwukrotnie uciekli spod banderowskich siekier. Raz z wioski pod Trembowlą, drugi raz z okolic Drohobycza. No i mój tata w 1945 roku przyjechał do Polski. Jego mama znalazła jakieś mieszkanie w Łodzi, która nie była tak zniszczona. No ale on sam bardzo szybko znalazł się tu, w Kielcach, gdzie otworzono studio niejakich państwa Byrskich, które jako pierwsze w ogóle w Polsce na wysokim poziomie kształciło przyszłych aktorów. Mój tata aktor. Tu w Kielcach spędził kilka dobrych lat swojego życia. Człowiek kresowy, człowiek, który ocalał z Wołynia.
Po latach, już ja czytam w internecie, że mój ojciec przez portal Filmweb został określony mianem znanego ukraińskiego aktora. Przyczepiono mu żółto-niebieską flagę, bo urodzony we Lwowie. No więc proszę Państwa, właśnie dlatego, i to jest najlepszy dowód, dlaczego się tu spotykamy, dlaczego powinniśmy mówić o Wołyniu, dlaczego powinniśmy się powoływać na Kresy. Bo jest cała pula ludzi, którzy na naszych oczach zmieniają nam historię, fałszują prawdę i plują jawnie w twarz naszym przodkom. Bogu dzięki tu jeszcze za kilku panów, którzy byliście w stanie podejść do mikrofonu, złożyć wasze świadectwo. Ale daj wam Bóg jak najdłuższe życie. Trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. Niedługo was nie będzie. Niedługo nie będzie już żadnego Polaka, który będzie mógł zaświadczyć, jak to było. A wówczas tamci zacierają już ręce. Cała zmowa świata naszego przeciw Polakom, z których robi się współwinnych II wojny światowej. Z Rosji płyną na przykład takie przekazy, że my tu już z Hitlerem paktowaliśmy. Z Niemiec płynie narracja, że oto polskie obozy śmierci w Stanach Zjednoczonych potwierdzają. Ukraińcy mówią, że sami sobie byliśmy winni, że to była jakaś wojna domowa tam na Wołyniu. Jakby nasze kobiety, matki, babcie, dzieci, to była jakaś armia. Przecież kto ma trochę wiedzy historycznej, ten wie, że polscy żołnierze, mężczyźni tam z Kresów przede wszystkim byli internowani, albo gdzieś po Katyniach się rozbijali, albo z Andersem gdzieś wybyli, albo jechali do stolicy tam stawić czoła Niemcom w ramach powstania, do którego się szykowano. Na Wołyniu nawet broni nie było. Jaka wojna domowa? A jednak taka narracja jest nam pisana. Dlatego, proszę Państwa, ja dziękuję wam z całego serca, że chcecie pamiętać i że tu jesteście i że nie pozwalacie, by kto inny pisał nam historię. Dlatego zawsze podkreślam, z dumą powinniśmy mówić o naszych Kresach, o tej spuściźnie wielkiej Polski, która tam została w Kresach i którą nieliczni tylko przywieźli tu w sercach ze sobą. I z odwagą powinniśmy mówić o Wołyniu, o którego pamięci zapomnieć nam nie można, żeby ofiara naszych rodaków nie poszła na marne, żeby ich gehenna, ich męczeńska śmierć nie była daremna. Niech ta zbrodnia nas, naród polski, konsoliduje. Nie w zemście, w pamięci o tym, jacy byliśmy, o tym, że naszych przodków mordowali za nic innego, jak tylko za to, że byli Polakami. Więc skoro tak, to pamiętajmy, dzięki nim i ich ofierze, że jesteśmy narodem polskim i winni jesteśmy im tę pamięć. Bo choć oni zostali bestialsko pomordowani, to my żyjemy. A jak dobrze wszyscy wiecie, jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Dziękuję.
Dziękujemy. Dziękujemy, dziękujemy. Nasz drogi przyjacielu.